Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj wybieram się do fryzjera, więc jako jedni z nielicznych macie możliwość oglądania moich tłustych włosów. Nie wiem, jakoś zawsze mam po prostu w głowie, że do fryzjera się idzie z tłustymi włosami, no przynajmniej od nasady. Więc wybieram się do fryzjera i będzie rozjaśniane. Oj, będzie rozjaśnione, stęskniłam się już za tymi super jasnymi, super chłodnymi włosami, więc zawsze jak jadę do fryzjera, to oczekuję tego mocnego rozjaśnienia i wiem, że podobały wam się te moje włosy przyciemnione, te naturalne, ale ja jednak dobrze się czuję w blondzie, ja jednak wolę, żeby one były mocno rozjaśnione. A jak widzicie, takim tonerem rzeczywiście można sobie przytonować za jakiś czas, jak jeżeli będę miała ochotę, na zmianę, no to można sobie zrobić takie bardziej naturalne włosy, ale one pięknie się wypłukały, więc dramatu już nie ma. Więc tak, wybieram się, jaki jest plan. Wybieram się po kolei na brewki najpierw, później na włosy, no to mi zajmie kilka godzin, tak szacuję, że dobre 3-4 godziny mnie nie będzie. No i tak jak mówiłam, wybieram się busikiem. Busikiem jest to dla mnie zupełnie nowa, nowa rzeczywistość. Musiałam sprawdzić rozkład, musiałam sprawdzić, po ile teraz busik lata do miasta, no i wcześniej muszę wyjść, a jeszcze mąż mnie jeszcze dołożył mi paczkę. Bagaż, że tak powiem, dołożył mi bagaż, żebym załatwiła mu paczkę, żebym wysłała mu paczkę w paczkomacie. O, Stefanek przyszedł tutaj przywitać się. Hello, no hello. No hello, hello, witajcie. Witajcie wszyscy. <laughs> No, więc taki plan na dzisiaj. Ostatnie szlify już przed wyjazdem, tak na spokojnie. Jeszcze będę miała powoli, powoli już odkładam rzeczy do pakowania. W sensie, wiecie, żeby syn nie wziął czasem bluzy, którą chciał wziąć na wyjazd, a później, gdzie jest moja bluza, czemu mi jej nie wyprałaś? No tak to niestety z nim jest, więc znam rzeczywistość i odkładam powoli te rzeczy. Jeszcze jakieś pranie, jeszcze jakieś prasowanie. Jeszcze trochę rzeczy jest do zrobienia.
Szybka historia. Uciekł mi bus. Ja nie umiem się tak ogarniać. Chyba nie umiem się tak ogarniać, żeby po prostu zdążyć. Więc uciekł mi bus. Ale nie wiedziałam, że uciekł. Więc z sąsiadką stałyśmy dobre pół godziny na przystanku. Nic nie jedzie. W sensie, no pół godziny to chyba nie jedzie ten bus z ostatniego przystanku. Więc drałowałyśmy na szosę. I z szosy dopiero łapiemy. Jest w ogóle nie po drodze. Nie jest w ogóle po drodze. No i lecę. O, tak to jest. Z busami, Magdaleno, a ty nie wiesz.
Christmas time on high, in the falling snow. In hearts we will carry a song.
Brewki zrobione. To jak zwykle trochę wyżej. Tak. Ale tak mi rosną, no cóż zrobimy. Lecę, nie wiem, czy coś do paczkomatu. Paczkomat i fryzjer.
Through the ages, from angels on high, in our hearts we will carry a song. Through the ages, from angels on high, Christmas time on high, in the falling snow, magic light. Christmas time on high, in the falling snow. Christmas time on high, in the falling snow, magic light. Christmas time on high, in the falling snow. Christmas time on high, in the falling snow, magic light. Christmas time on high, in the falling snow, magic light. Christmas time on high, in the falling snow, magic light. Christmas time on high, in the falling snow.
Wracam. Słuchajcie, cały dzień. Cały dzień. Jest po 16. Po 16 wychodziłam na 9:30 na busa. No. Nic nie jadłam. Rano zjadłam drożdżówkę chyba tylko. I to wszystko.
Nawet wam nie pokazałam, jak wyglądam. Efekt końcowy. Ale to już w domu. Ale jest blondi. Proszę, jak u nas się pięknie świeci. To te światełka, co mieli, zakładaliśmy na lato, pełnią funkcję też zimą, jak widać. Wróciłam. Nie powiem, że nie. Jestem wyrąbana cały dzień. Taki oto kolor. Blondi. Wróciliśmy do wspaniałego blondu. Godzinka 16:30. Z tyłu. Wspaniały kolor blond. Rozjaśniony. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam po prostu ten kolorek. No i miałam gdzieś jeszcze iść na zakupa, miałam gdzieś się jeszcze rozglądnąć, ale po prostu już się robiło ciemno. Już jeszcze się okazało, że jakiś wypadek był, więc jechaliśmy dłużej niż się wydawało. Po prostu wypad busem do miasta to jest dramat. Nie <laughs> spodziewałam się aż takiego dramatu. Cały dzień mi w domu nie było. Cały dzień, calusieńki dzień. Od 9:30 jak wyszłam, tak po prostu 16:30 teraz jestem i tak naprawdę wieczór. Już jeszcze coś zrobić, jeszcze coś ogarnąć. No. Dlaczego tak długo jeszcze u fryzjera? Bo wyszły nam trochę za bardzo żółte włosy po tym moim kolorowaniu. Po tym moim wydziwianiu okazało się, że są troszeczkę za bardzo żółte włosy, więc musieliśmy podwójnie tonować. Drugi raz tonowaliśmy i wyszedł taki fajny, chłodniejszy ten kolor, jaśniejszy. Całe szczęście, że ponowiliśmy to tonowanie. Jeszcze raz zrobiła mi moja fryzjerka to tonowanie, ale już mówiła, żebym nie wydziwiała. <laughs> Żebym sama już w domowych pieleszach nie wydziwiała. Więc tak się prezentują moje włosy. Pokażę wam może w świetle dziennym jutro, no ale tak się prezentują od wyjścia, po wyjściu od fryzjera. Nic nie podcinałyśmy, nic nie robiłyśmy, tylko po prostu mi ładnie wymedalowała, wysuszyła i to wszystko. Więc teraz herbatkę, marzę o herbatce, marzę o czymś do zjedzenia. I coś jeszcze muszę zrobić na komputerze. Zapraszam na otwieranie 22. Antoni, pozdrawiamy wszyscy.
Mam pytanie.
No.
Czy Austria jest w Unii?
Tak.
Czy ja sobie kupić internet do Unii?
Tak.
Dobra.
I roaming sprawdź, czy masz.
Tym wspaniałym akcentem przechodzimy do otwierania 22 Sweet Chai, jeśli chodzi o herbatkę. Jeśli chodzi o Pure Beauty. Coś ciężkiego. Coś ciężkiego. Uuu, Numi. Krem wyrównujący koloryt skóry. Czyli taki CC cream na przykład. B3. Nie. Chyba po prostu te składniki sprawiają, że wyrównywany jest koloryt. Pauza. Pauza. Krem. Fajnie. Ale mam inne teraz w użyciu. Jeszcze sprawdzę datę. Datę ważności. Jakaś taka jest chyba zakodowana. Będę musiała sprawdzić. Spoko, bardzo fajna, przyjemna sprawa. No i tutaj jest 22 od mojego męża. A tam w środku jest sól. Tak, jest to sól. Znowu Stetesept. Tym razem taki jakiś grzaniec, pierniczki, ale przepiękna jest ta szata graficzna z takim sweterkiem, z pierniczkami, ten anyż i po prostu ten grzaniec. Także jest to sól, którą sobie wykorzystam. Powiem wam, że dzisiaj po tym fryzjerze jestem <laughs> taka wykończona. Dziwnie to brzmi, ale w ogóle po tym całym wyjeździe mam taki ból głowy, że taka kąpiel to mi się dzisiaj przyda. Więc 22 i jutro chyba będziemy otwierać numerek 23, 24 i widziałam, że w Pure Beauty jest 25 nawet. Nie wiem dlaczego, bo wydaje mi się, że powinno być kalendarz adwentowy do 24, a dzisiaj to są moje łupy. Takie. Też w takiej jednej tonacji kolorystycznej.
In our we will carry a song heard through the ages from angels on high. In our hearts, we will carry a song heard through the ages from angels on high. Christmas time.